Miałem 20 lat, ponad pół miliona długu i wiedziałem, że nie mogę uciekać, że muszę wziąć za to odpowiedzialność i muszę przejść przez to. Komornicy zapukali do moich drzwi. Windykacja dzwoniła codziennie i uwierz mi, to nie były miłe rozmowy, ponieważ to były firmy, które naprawdę nie przebierały w słowach. Nigdy nie uciekałem od odpowiedzialności, ponieważ wiedziałem, że jest we mnie siła, że mam w sobie tą siłę i tę moc, żeby przez to przejść. Wiedziałem, że to moje życie i wiedziałem, że tylko ja mogę je poskładać. Wróciłem na etat, oddałem się całkowicie pracy. Byłem tak zaangażowany, że po prostu to przechodziło ludzkie pojęcie. Jeśli ktoś nie mógł czegoś zrobić, to ja to robiłem. Nie dlatego, żeby się podlizać, bo nigdy nie byłem osobą, która się podlizuje i sam tego nie lubię, ale gdy było jakieś zadanie do wykonania i nie było chętnych, żeby to zrobić, to ja to robiłem. W międzyczasie awansowałem na różne stanowiska kierownicze i mimo tego, że moja pensja była naprawdę na dobrym poziomie, to na moje konto trafiało tylko jakieś 1400 zł, ponieważ resztę zabierał komornik. Więc gdy przychodził 10, to było naprawdę ogromne rozczarowanie za każdym razem. Pamiętam to jak dziś. 10 i po prostu to był najgorszy dzień w miesiącu mojego życia. Za każdym razem. Ponieważ patrzysz na pasek i widzisz, ile pieniędzy po prostu trafia gdzie indziej, tak? No ale okej, dobra. Trzeba to spłacić. W kilku latach awansowałem na regionalnego kierownika sprzedaży i wtedy nauczyłem się bardzo ważnej rzeczy. Jeśli chcesz zmienić swoje życie, musisz być gotów, aby zapłacić za to określoną cenę. Musisz być gotów, aby dać naprawdę z siebie wszystko. A co się wydarzyło potem? O tym opowiem Ci w kolejnym wideo, bo ta historia dopiero się rozkręca. Do zobaczenia.